Często mam tak, że rozważam to, co między innymi pokazuje moja rodzina, ale nie tylko oni, ale głównie oni, dlatego że mam z nimi najwięcej do czynienia. To są typowi katolicy i zauważyłem właściwie to od dawna, od czasu, kiedy się narodziłem na nowo, już zacząłem to zauważać, mimo że moja droga była dosyć długa, bo trwała na pewno ponad rok, kiedy utarło się we mnie to, co jest prawdą, a co nie jest prawdą, bo nie od razu słuchałem Ducha Świętego, nie od razu mogłem się przestawić na Niego samego, tylko porównywałem sobie Kościół rzymski, w którym byłem. Mimo że nie uczęszczałem do niego bardzo często, można powiedzieć, że ja tam byłem rzadkim gościem, to kiedy Pan Jezus mi się objawił, wywołał we mnie z początku taki szok. Może faktycznie było to wyzwolenie, bo sam Pan Jezus powiedział, że jeśli poznamy prawdę, wówczas ona nas wyzwoli. A wiadomo, że Pan Jezus jest drogą, jest prawdą i jest życiem. Więc kiedy poznaje się Jego, wówczas wszystko zaczyna się klarować. W jakim świecie żyjemy, do jakich kościołów chodzimy, to wszystko zaczyna się klarować i ustawiać na właściwym miejscu. Poznajemy, co jest prawdą, a co nią nie jest. Moja droga była od początku usłana takimi cierniami i wcale nie była krótka. Właściwie to ona w pewnym sensie do dnia dzisiejszego trwa, bo to jest ogromnie długi proces. Zawsze czegoś nowego się dowiaduję. Przecież otwierając Biblię, to nie można wiedzieć, że od razu przeczytamy dowolną księgę i będziemy wiedzieć wszystko, co ona zawiera w sobie. Bardzo często jest tak właśnie i wielu mężów Bożych również to poświadcza i poświadczało od dawien dawna, że za każdym razem, kiedy czytali Biblię, bo niektórzy czytali ją kilkanaście razy, kilkadziesiąt, niektórzy grubo więcej i chwalili się tym, i za każdym razem, kiedy ją otwierali, Bóg dawał im objawienie nowej prawdy, jakiegoś drobnego fragmentu i to jest prawda, której oni nigdy wcześniej nie widzieli. Mieli wszystko przed oczami, tak i ja mam przed oczami, ale nie od początku widzę to wszystko, co jest zawarte w danym tekście jakiejkolwiek księgi. Kościół rzymskokatolicki też zna prawdę, ale taką prawdę niezbyt głęboko sięgającą do Biblii. Zna taką prawdę, która pochodzi z fragmentarycznych interpretacji, tych właściwych interpretacji Słowa Bożego. Przez to sam nie wie, w jakim stanie się znajduje od setek, od półtora tysiąca lat, czyli od czasu swojego istnienia. Ja tutaj zachęcam do tego, ażeby sobie znaleźć na C D A albo na YouTubie. Jest taka seria programów, nazywa się w mroku historii i tam można znaleźć bardzo wiele na tematy katolickie, na temat tego, jak ten Kościół funkcjonuje. Ale sam Kościół, ja o tym często myślę, kiedy widzę, jak moja rodzina postępuje. Kościół ten przyciąga ludzi do siebie takim rzekomym pięknem. Jest to takie złudne piękno, bo to nie ma z pięknem prawdziwym wiele wspólnego, bo piękno w jakiejkolwiek materii piękna się doszukujemy, ono powinno opierać się przede wszystkim na prawdzie. Jeśli chodzi o prawdę, jaką Pan Jezus nam wszystkim serwuje, no to widać głęboko, jak tam piękno się zachowuje, jak ono wygląda. Jak Kościół Jezusa Chrystusa, który On założył, co On ma wewnątrz. I faktycznie to jest piękne. Ludzie, którzy są romantykami, na pewno to są w stanie od razu to zauważyć. No ja takim nie jestem, bo no bo po prostu nie jestem. Kościół rzymski więc on oszukuje ludzi, bo cała ta instytucja, całe te budynki Kościoła katolickiego nie mają z pięknem wiele wspólnego. Co najwyżej ludzi przyciągają do siebie tym wszystkim, co można zauważyć wzrokiem, co można usłyszeć wszelkimi innymi zmysłami. Można poczuć piękne zapachy, można zobaczyć naprawdę fascynujące rzeczy i to monumenty, obrazy, przeróżne posążki, które zostały stworzone przez wybitnych, nie ukrywajmy tego, przez wybitnych artystów. Przecież cały Watykan został stworzony przez tak wybitnych artystów, że tym właśnie przyciąga do siebie ludzi. I to nieważne, że podbudowa Kościoła rzymskokatolickiego, podbudowa Watykanu została stworzona na często wylewanej krwi męczenników, świadków Jezusa Chrystusa, Jego uczniów, apostołów. Na tym właśnie opiera się Watykan, opiera się całe serce Kościoła rzymskokatolickiego. A ludzie, którzy są katolikami, którzy z taką wielką chęcią podążają za tym Kościołem, którzy nawet bronią go, pomimo tego, że ten Kościół, on powstał na niegodziwościach i on będzie zniszczony, bo o nim nawet nauczają pewne rozdziały Księgi Apokalipsy, ostatniej Księgi Biblii. Jest to ostatnia księga, która wskazuje na czasy już przed kolejnym powrotem Jezusa Chrystusa, ale dobrzy katolicy, którzy z taką determinacją podążają za tym Kościołem, oni tego nie widzą. Niestety, nie widzą tego.
Dla ludzi narodzonych na nowo ciężko jest, ażeby nie widzieć takich oczywistych rzeczy, jednakże katolicy nie widzą tego, katolicy bronią tego kościoła, mimo tego, że nauki tego kościoła są odrębne i wręcz przeciwne naukom Jezusa Chrystusa, to nieważne dla nich. I dlatego ja tak często się zastanawiam, w zasadzie ubolewam, bo ja w pewnej części znam prawdę, w pewnej części na pewno nie znam całej prawdy, nikt zresztą nie zna całej prawdy, ale w pewnej części ja ją znam. Tak samo jak moi bracia i siostry, też nie wszyscy mają pełne objawienie prawdy, też każdy zna tę prawdę fragmentarycznie, ale kiedy zaczniemy układać klocki, wszystko zaczyna się objawiać i znamy tej prawdy więcej i więcej. Kościół katolicki przyciąga ludzi do siebie, wiem, bo mnie tak przyciągał. Ja tam byłem rzadkim gościem, ale kiedy już tam byłem, to w pewien sposób czułem się jakoś tak spokojnie, chociaż czułem pustkę nadal, ale czułem się w pewien sposób dobrze. No inaczej tego nie mogę ująć, tylko powiem dobrze. Obrazy, figury, ładne zapachy jakichś tam kadzideł, pieśni, organy, zapach tego kościoła, bo przecież ja uczęszczałem na tyle, na ile uczęszczałem, to do kościoła drewnianego i to wszystko, nawet cały wygląd tego budynku kościoła, jak i to wszystko, co w środku panuje i ten śpiew tych wszystkich ludzi, to mnie w pewien sposób ukajało. No ale dopiero wiele lat później zobaczyłem, jak daleka jest prawda, czyli jak daleko jest Jezus Chrystus od Kościoła rzymskokatolickiego i dlatego zacząłem postępować i kroczyć już inaczej i jego drogą, zamiast drogą katolicką, bo droga katolicka jest drogą pustą, w zasadzie tam się nic nie dzieje. Kościół rzymski jest to kościół, w którym nie ma mocy Bożej, bo ja kiedy zacząłem czytać książki, kiedy oglądałem po Nowym Narodzeniu filmiki, które pokazują, jak wygląda dzisiejszy Kościół Jezusa Chrystusa, to zobaczyłem, jak wielka różnica jest między jego kościołem a kościołem powszechnym, kościołem katolickim. Różnica jest więc bardzo duża, naprawdę bardzo duża. Kościół rzymski a Kościół Jezusa Chrystusa to są dwie różne rzeczywistości. Jedna rzeczywistość, czyli rzeczywistość Chrystusowa, prowadzi ludzi do zbawienia, bo zbawienie, tak jak powiedział Pan Jezus, uzyskuje się przez wiarę w Niego, a w Kościele rzymskim zbawienie uzyskiwane jest przez wykonywanie pewnych uczynków.
Więc nie można powiedzieć, że Kościół rzymski jest kościołem, który został założony przez Jezusa Chrystusa, dlatego że Kościół rzymski mówi o czymś innym, aniżeli mówił Pan Jezus Chrystus. I ja wiem, że wielu ludzi tego kościoła broni. Oni go bronią dlatego, że są do niego przyzwyczajeni, zostali tak nauczeni. Tradycja poszczególnych rodzin, poszczególnych ludzi jest taką tradycją, która została zasiana w umysłach ludzi od samego początku, więc z jednej strony trudno się dziwić, że bronią tego kościoła, no bo tylko w nim są wychowywani, ale nie można ich usprawiedliwiać, dlatego że Pan Jezus od samego początku nie mylił się, nie zmieniał zdania, a mówił o czymś zupełnie innym. I jeżeli ktoś wybiera podążanie za katolicyzmem, za tymi tradycjami, a nie za Jezusem Chrystusem, przecież wszyscy mamy dostęp do Biblii, dawniej tego nie było, dawniej to było utrudnione, ale teraz już każdy ma taki dostęp. Czy może sobie kupić Biblię, czy nawet od kogoś pożyczyć za darmo, czy nawet jeśli ma telefon, a chyba wszyscy telefony mają, może w swoim telefonie, smartfonie wyszukać Biblię internetową i tam wszystko jest, więc nie da się usprawiedliwiać teraz i trzeba dokonać wyboru, czy idziemy za Jezusem Chrystusem, za prawdą, no bo On jest jedyną prawdą, czy po prostu idziemy za Kościołem katolickim, bo Kościół rzymski, on daje człowiekowi taką złudną nadzieję na to, że wykonując to, co on mówi, będzie człowiek zbawiony. Ale prawda jest taka, i Pan Jezus o tym mówił, że tylko w nim jest prawda i tylko w nim jest zbawienie, więc nie ma możliwości, ażeby pomimo szczerych chęci nawet być w Kościele katolickim zbawionym od wiecznego potępienia, od tego wszystkiego złego. Nie oszukujmy się więc. Kościół rzymski przyciąga ludzi do siebie tym wszystkim, co właśnie powiedziałem. Muzyka, zapachy, posągi, figury, obrazy, ale to wszystko jest bezbożne. Bóg już od samego początku Starego Testamentu zabronił uwielbiania Jego w takich właśnie rzeczach. Mało tego, On nawet zabronił produkcji takich rzeczy, malowania takich obrazów. Ja wiem, że ludzie, którzy mają talent do malowania, którzy mają talent do rysowania, którzy mają talent do tego, ażeby z gipsu czy z betonu wykuwać jakieś posążki, jakieś tego typu rzeczy i na pewno jest ciężko, żeby to powyrywać z ich umysłów, bo samo to, że ktoś stworzy jakiś posążek, to jeszcze nie jest problemem. Problemem jest to, kiedy ten posążek służy do tego, ażeby za jego pośrednictwem oddawać cześć Bogu. Bo przecież też ciężko sobie wyobrazić to, że każdy, kto ma jakiś obrazek czy ma jakiś posążek, od razu będzie potępiony z samego faktu, że takie coś posiada. To nie o to chodzi. Chodzi o to, ażeby nie starać się uwielbiać Boga za pośrednictwem tego. Przecież Bóg jest duchem I życzy sobie, ażeby Jego osobę czcić, wychwalać w duchu i w prawdzie. Czyli w prawdzie, taki jaki On jest, takie i jakie ma przymioty, no i w duchu, żeby się otworzyć przed Nim sercem, a nie emocjami. I o to mu chodzi. On chce, ażeby prawdziwie do Niego przychodzić, ażeby ludzie widząc Go, widząc Go prawdziwie takim, jakim On jest. Nie można zauważyć naszymi ludzkimi oczyma, że Bóg ma kształt taki czy inny, bo On jest duchem i nie lubi, bo On jest uczulony na to, żeby przyrównywać Go do istoty ludzkiej. Bardzo trudno jest nam widzieć kogoś takim, jakim On jest, ale widzieć Go inaczej, aniżeli w taki sposób, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni, więc ażeby nie wzbudzać w Bogu gniewu, to postępujmy tak, jak On sobie tego życzy. To jest najprostsze wyjście, tutaj nie mamy się czego obawiać, Bóg swojego zdania nie zmieni. Skoro powiedział, że On chce być uwielbiany w taki, a nie inny sposób, to róbmy tylko tak i nie zastanawiajmy się nad tym jakoś specjalnie głęboko, bo pamiętajmy, że rzeczy, które Bóg przewidział dla nas, są odkrytymi rzeczami, a inne ukryte są tylko do wiadomości Bożej. I my nie zagłębiajmy się specjalnie i nie idźmy w taką stronę, gdzie nawet my nie wiemy, co możemy tam później odkryć, a możemy też niebezpiecznie się zwodzić, więc nie róbmy tego, róbmy tylko to, co Bóg powiedział, oglądajmy Go tylko takim, jakim pozwolił nam siebie oglądać, czyli w sposób duchowy. Nie musimy widzieć obrazka, nie musimy widzieć jakiejś figurki, czy monumentu, czy nie wiadomo czego. Wystarczy, jeżeli otworzymy na Boga nasze duchowe zmysły, bo każdy je ma. U wielu ludzi te zmysły są zakryte, u innych są otwarte. Jedni mają łatwość, inni nie, ale każdy będzie miał łatwość, ażeby poznawać Boga, ażeby widzieć Go w sferach duchowych, tak jakim On sam się człowiekowi przedstawia, jeżeli faktycznie z serca będzie tego pragnął. A jako że, wracając do tematu, Kościół rzymski jedyne co może, to tylko przyciąga do siebie ludzi przez to, że działa na ich zmysły, no to później może, i właśnie to robi, wtłaczać im do ich umysłów kłamstwo. I robi to od półtora tysiąca lat, od czasu kiedy powstał, bo ten Kościół powstał nie przez to, aby ludzi przyciągać do Boga, tylko dla swojej własnej polityki, dla politycznych zamierzeń i bliżej nieokreślonych celów cesarza Konstantyna.
Bo to cesarz Konstantyn założył Kościół katolicki, a nie założył tego Pan Jezus Chrystus. Bo kiedy był Pan Jezus, a kiedy był Kościół katolicki? Pana Jezusa na ziemi już nie było w siedemdziesiątym roku naszej ery, a Kościół rzymskokatolicki powstał dopiero na, na początku czwartego wieku, w trzysta dwudziestym piątym roku i to edyktem cesarza Konstantyna. Cesarz Konstantyn rzekomo się nawrócił, ale on i tak chrzest przyjął dopiero przed swoją śmiercią. Więc co to za nawrócenie? Przecież on rzucał ludzi na pożarcie przez zwierzęta. Przecież on był żołnierzem, on był wojownikiem, on był cesarzem i władcą Rzymu. On nie był teologiem. Jemu nie zależało na tym, ażeby ludzie poznawali Boga i chciał ich wokół siebie zgromadzać. Jemu zależało na władzy nad ludźmi, ażeby sprawować nad nimi porządek, ażeby ich gromadzić blisko, żeby ich mieć koło siebie. Bo wiadomo, jak ktoś będzie dalej, no to zawsze może spiskować, zawsze może robić coś przeciwnego cesarzowi i dlatego on chciał ludzi zgromadzić jak najbliżej. A to, że on miał jakąś wizję, gdzie zobaczył na niebie krzyż przed swoją jakąś walką i usłyszał głos, aby zwyciężał pod tym znakiem, chociaż czasami tłumaczy się to, aby podbijał. No to zaczął podbijać i Kościół katolicki dopuszczał się przeróżnych, niebezpiecznych, bezbożnych rzeczy i rósł w siłę. I do dnia dzisiejszego tak jest. Może dzisiaj jawnie nie słyszy się o tym, żeby Kościół katolicki i poszczególni papieże byli wojownikami i mieczem oraz różną inną bronią zdobywali dla siebie wiernych i zdobywali ziemię. Ale jeszcze niedawno tak było, w średniowieczu tak właśnie było. Ludzie, którzy pragnęli szczerze iść za Panem Jezusem, tacy ludzie byli wyniszczani, tacy ludzie byli prześladowani, byli również posądzani o czary. I dlatego właśnie zachęcam, aby każdy niech się wykaże odwagą, taką jak na, na przykład ja się wykazuję, mówiąc o Kościele Rzymskim, bo ja o nim mówię często, ale często on mi spędza sen z powiek, dlatego że również tak jak i mnie mamił kilka lat temu, tak mami całą moją rodzinę i daje im takie przeświadczenie, że wszystko jest dobrze, podczas kiedy ci ludzie, jak i wielu moich znajomych, oni się poruszają w zupełnie innej rzeczywistości. Oni nie idą za Jezusem. Im się wydaje, że idą za Jezusem, ale nie idą za Nim. Nie idą za Nim, po prostu Kościół rzymski nakazuje im w to właśnie wierzyć, ale nie wymaga od nich niczego. Pan Jezus i wiara w Niego, On wymaga. On wymaga od człowieka tego, ażeby oddał się całym sobą Jemu i On będzie go później prowadził przez swojego Ducha Świętego. Pamiętajmy, że człowiek został stworzony Od samego początku został postawiony w ogrodzie Eden nie dlatego, żeby żył tak, jak jemu się podoba, tylko Bóg dał mu jeden nakaz. To był na początku jeden nakaz, później na pewno dawałby mu tych nakazów więcej. On miał się opiekować ogrodem Eden. Niestety długo się nie odwlekło, chociaż nie wiadomo jak długo, ale człowiek sprzeciwił się Bogu, bo diabeł skusił go do tego, ażeby człowiek postawił się być może w roli Boga, ale na pewno, ażeby był równy jemu, bo szatan powiedział, że będziecie jak Bóg, kiedy zjecie z drzewa poznania dobra i zła. No ale tak się skończyło, że człowiek nie jest jak Bóg, co najwyżej niektórzy tak myślą, ale człowiek został wyrzucony z ogrodu Eden i pozostawiony samemu sobie. I można sobie tylko wyobrażać, co by było, gdyby człowiek nigdy nie zgrzeszył. Wtedy Bóg by go cały czas prowadził, nie byłoby tego całego bałaganu, który odczuwamy do dnia dzisiejszego i prawdopodobnie na pewno nasze życie byłoby zupełnie inne i byłoby po prostu szczęśliwe. Ale niestety mamy to, co mamy. Szczęściem jest to, że przyszedł Pan Jezus Chrystus i powiedział nam, w jaki sposób możemy powrócić do tej samej relacji z Bogiem, którą Bóg zamierzył dla człowieka od samego początku. Musimy uwierzyć w Niego, dlatego że za własne winy nie możemy zapłacić. Zapłacił za nie Pan Jezus. I wiara w to, że Pan Jezus zrobił to dla nas, to jest właśnie tym, czego Pan Jezus chce, ażebyśmy z Bogiem odzyskali komunię, odzyskali z Nim społeczność. I wracając, Kościół rzymskokatolicki twierdzi, że człowiek sam może siebie zbawić i nie potrzebuje do tego Jezusa Chrystusa. Oczywiście takimi słowami on tego nie ujmuje, ale wierząc w to, co Kościół rzymski nakazuje wierzyć, że istnieje czyściec i tam możemy się oczyścić, jest to właśnie tym samym, że my możemy zapłacić za własne grzechy, że możemy sami siebie zbawić, a to jest ewidentne kłamstwo. I Kościół rzymski stawia na piedestale przede wszystkim ludzkie uczynki, że wypełniając takie, a nie inne, wypełniając przykazania kościelne, dostąpimy zbawienia, dostąpimy przychylności Bożej i będziemy zbawieni. To jest również kłamstwo. Dlatego nie czytajmy katechizmu, czytajmy za to Pismo Święte, bo tam dokładnie jest napisane, co jest wymagane z naszej strony, ażebyśmy zostali zbawieni. Bo samo to, że Bóg poprzez to, że zgrzeszyliśmy już w ogrodzie Eden, nadal chce, ażebyśmy do Niego wrócili, ażebyśmy wciąż z Nim byli, to jest właśnie łaska. I apostoł Paweł w liście do Efezjan pisał: łaską zbawieni jesteście przez wiarę. I to nie jest z was, jest to dar Boga, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Pamiętajmy, to, że Bóg chce nas zbawić, jest łaską od Niego, jaką On chce okazać człowiekowi, ale przez wiarę On nas zbawia. Przez wiarę w co? Przez wiarę w Jezusa Chrystusa. To również Pan Jezus mówił, a nie z uczynków. Kościół katolicki twierdzi, że spełniając uczynki będziemy zbawieni. To jest kłamstwo. Nie z uczynków jesteśmy zbawieni, ale tylko przez wiarę Jezusa Chrystusa. Przez wiarę w to, że Pan Jezus umarł za nas i dlatego jesteśmy zbawieni. Nic się nie dzieje automatycznie. W Kościele katolickim oni wiedzą, że Pan Jezus umarł za ludzkie grzechy, ale odciągają ludzi od prawdziwej Ewangelii, bo Pan Jezus umarł co prawda za wszystkich, dał każdemu możliwość stania się dzieckiem Bożym, jak jest zapisane już od pierwszego rozdziału Ewangelii według Jana, ale jeżeli ktoś osobiście do Niego nie przyjdzie, to ofiara Jezusa Chrystusa nie będzie mu nigdy poczytana. Więc pamiętajmy, że nasze zbawienie jest bardzo blisko, ale my musimy wyciągnąć do Boga rękę, bo kiedy On wyciągnął do nas pierwszy, przez Pana Jezusa Chrystusa, Jezus do nas pierwszy wyciągnął rękę, to my musimy mu tę Jego rękę uchwycić. My musimy odpowiedzieć na Jego wezwanie. On umarł za nas, my musimy na to odpowiedzieć. On chce, żebyśmy byli Mu posłuszni. Wyciągnijmy więc do Niego rękę, bo pamiętajmy, Pan Jezus zapłacił za nas cenę. A apostoł powiedział, drogo jesteście kupieni. Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.